Siemanko widzowie, w dzisiejszym odcinku nie będziemy grali w te podróbki Yandere Simulator, dlatego że wszystkie były crapem, które próbowałem znaleźć, więc będziemy grali w tą grę, tą z pieskiem i dwójeczką i tym człowiekiem, bo nie wiem, jak wam tego pokazać. O, to widzicie ten płomień? To tam, gdzie on jest, to tam w tą grę będziemy grali. No to zaczynamy. I jak zwykle myślałem, że się znajdzie tę podróbkę Indiry, bo kiedyś były, ale teraz to są takie krapy, że ani to do Yandere niepodobny, ani w ogóle nic, to niczego nie było podobne, więc w ogóle się nie opłacało nad tym siedzieć. Więc po prostu zrezygnowałem i no możemy teraz pograć sobie tak po prostu. Dokładnie ja. I no w tą grę już trochę pograłem, kilka poziomów już przeszłem. Przepraszam was, widzowie. Już powróciłem. Chodzi o to, że ja potrzebuję jedzonka dla piesełka mojego. I przez to, że nie mam w ogóle... Przepraszam was, widzowie, jeszcze tutaj będzie 10 jedzenia dla pieska i muszę je kupić, więc widzimy się, jak już obejrzę reklamę. No, to już jesteśmy. Tym razem... No. Mamy trochę jedzonko. Dokładnie mi... Obra. Build. No! Automatyczny done, dziękuję. Mam karabin automatyczny. O. O, collect. Nie, ja muszę poszukać może jakiegoś... Myślę, że... I wezmę obrzyna. Nie będę brał sernika, bo nie będę go brał. Nie chcę, żeby mu się coś stało. No i nie wiem, co będziemy dzisiaj robili, bo akurat jak zwykle kolejny skipnę to i idziemy. Łoj, ten pistolet mi się szybko skończył w Mikule.
No, więc jakby coś, to może podam wam nazwę o tej gierce. I następnym razem może w odcinku, i to tak mówię może, puszczę muzyczkę jakąś, która nie będzie mnie przygłuszała, bo puszczę ją tak z daleka. Będziecie sobie ją słyszeli, a ja będę tam do was mówił. Skipnę, bo rozmowy nas nie interesują. W tej grze głównie mi chodzi o gameplay. A i tak nie znam Anglika, więc nie będę mógł wam tego, by nie mógł wam przetłumaczyć nawet, więc nie opłacałoby nawet mi się tutaj mówić. No, bo dostałem dwie dony do sernika. Więc teraz idziemy tutaj. I myślę, że wezmę stary zestaw. Niby ten karabin automatyczny jest spoko, ale za szybko amunicja w nim znika, jest za mało na sam początek, bo jest jedynie jeden magazynek, a trzeba wyładować pół magazynka na jednego zombiaka. A tu jest jedna kula w tym Desert Eaglem. Jak was Desert Eagle'a? Jedna kulka w łeb. Dobra, klikamy. Ach, nie miałem noża. Restart. No wiem, rzucać się na te kule niby nie powinienem, ale muszę mieć jakiś rzut na te kule, bo jak nie będę miał, to po prostu będę miał problem ze w ogóle przetrwaniem. Bo w tej grze głównie chodzi, żeby mieć jak najwięcej tych kul. I no jak nie będę miał tych kuleczek, to nie będę miał jak przetrwać. Pił. Odsunamy się. Biegniemy. Biegniemy za kulami. Tamte zombiaki z tyłu nas nie obchodzą. A jak chcecie, żebym tak mówił na odcinkach, jak jakiś powaleniec, to mogę tak na odcinkach mówić. Bo jak nie chcecie, to nie będę mówił. Dzisiaj ma być taki krótszy odcinek, nie będę takiego 11-minutowego, albo co gorsza półgodzinnego, tak jak mój był pierwszy odcinek. I Będziemy tylko taki czysty, nudny gameplay będziemy robić. Będziemy tacy jak każdy i będziemy dawali nudny gameplay bez reklam tym razem, bo nie mam, jestem za biedny, żeby mieć reklamy. O Boże, o Boże, o Boże, привет, Boże, o Boże, jak karabin działa pięknie. Łobudubu, kurde, no łobudubu. O, oczyściłem sobie drogę, więc możemy iść. Łobodobodobdob. I o to chodzi z obrzynem. No i przy okazji te bronie są trochę lepsze od tamtej M4, nie opłaca mi się, bo tam poulepszałem, a tamte za szybko amunicję zużywają. I też są trochę mniej ataku mają. Max 10 minut w tym odcinku będzie, bo po prostu tyle mam czasu i tyle będę nagrywał, bo tyle, ile mam czasu, to tyle mam czasu. Nie będę dłużej siedział nad czymś, jakbym nie miał czasu. No i get. No każą mi płacić, to okej. Zabiją mnie. Smacznego zombiakom życzę. A jednego jestem pewny. YouTube mi tutaj da ograniczenia wiekowe, bo było widać flaczki. Dobra, to ja tą grę wyłączę. Podam wam jej nazwę, tylko wejdę w jej informacje. Tu, a aplikacji. Macie tutaj nazwę gry, ile tutaj ona zajmuje, o co w niej chodzi. No, napatrzyliście się, zrobiliście screena. Pewnie tak, więc albo przeczytaliście. Więc dzisiaj jeszcze chwilę pogramy w Robloxa, ale na takim innym tajkunie. Nawet nie tajkunie, tylko na takim trybie horrorkowym. Że... Czekajcie, no to się musi nie da obrócić. Grałem kiedyś na nim, miałem dużo osiągnięć i najlepsza jest ta wersja, bo ona jest bardziej dopracowana i do tego jest jeszcze dużo osób, bo tu jest osób 100 na serwie, a tam ledwie, pamiętam, 10. Więc jak się w nocy zrespicie, to nie jest już to pewna śmierć, bo jest możliwość, że spotkacie kogoś, po prostu kto ma bazę i on, a tutaj w większości ludzie są życzliwi i wpuszczają ludzi innych do swoich baz i dają im jedzenie, picie, co tam chcą. <gasps> Jakiś typów bazą chyba, bo stał tak stacjonarnie.
Jest baza? On typ ma bazę? Typie, typie, no. Nie ma bazy. Ale widziałem ten spoko... O, pizza? Nie no, pustki. Najchętniej to bym wziął jakieś... O to łóżko. Bym wziął jeszcze jedno łóżko piętrowe. I to byłoby łóżko małżeńsko-piętrowe teraz będzie. Robię łóżko małżeńsko-piętrowe, więc proszę mi tu nie przeszkadzać. Małżeńsko-piętrowe łóżko. Dobra, więc tu obrócimy to zielonej. No i tu chodzi, że w nocy tu są pracownicy. To jest gra o nieskończonej Ikei. Gra SCP, SCP-ki. Wiecie chyba, co to SCP. Jak nie, to sobie to wpiszcie. SCP 3000 3008, 8, 3008. I tam wyskoczy wynik na YouTube. I sobie przysłuchajcie creepypastę. Dokładnie o co w tym SCP-ku chodzi. Accept. I my tu się chowamy. No. Ale to nie będziemy długo grali w tą grę na tym trybie. A, tylko króciuteńko. Dobra, tutaj się telewizorek wezmę. Chodzi o to, że tu jest bardzo niebezpiecznie po nocy siedzieć bez bazy. I trzeba mieć szybciutko. Jak jesteś w nocy. Czekajcie, Roxem B nagrał coś i ja mam powiadomienia z kanału Roxem B. Polecam też bardzo fajny kanałek. Oczywiście nie mówię, żeby tu jakąś sympatię wzbudzić, ale mam nadzieję, że ktoś wpadnie i zostanie widzem.
Excuse me, the store is now closed. Please
Biegniemy. Nas już nie obchodzi tamta baza, bo ona jest spalona. Dosłownie i w przenośni. Albo jednak nie. To jakoś innego typa gonił. Albo typka. Jakiegoś typka gonił. Nie nas, więc my jesteśmy w tej bazie bezpieczni. I mamy luster, okienko, mamy telewizorek do świecenia. I żyjemy pięknie.
Normalnie to też łom chyba można znaleźć, ale raz go znalazłem tylko i wtedy można się naparzać z tymi i jakoś wygrywać z tymi potwórkami, ale mi się raz tylko zdarzyło znaleźć łom albo inną broń. No to dobra. I przepraszam, widzowie, że miałem zacząć się drzeć, dlatego że słyszałem tam z innego pokoju, bo ja swoje rzeczy pomyłem i mi Łucja, moja, raczej moja siostra, chciała mojej mamie wcisnąć, że nie pomyłem, a swoje rzeczy pomyłem i po prostu miałem się zadrzeć do niej, że sama nie pomyła i po prostu się pożreć, ale już trochę, ja na tym gameplayu tak bardzo lubię grać sobie w gierkę, że jak często gram, to na czacie pisałem, sobie wyobrażam, co tam napisać i zazwyczaj bez opamiętania po prostu drę się na Łucję, żeby się ode mnie po prostu, no, odwaliło. Wiadomo, i po prostu, żeby mnie po prostu nie denerwowała, bo jej się nie chciało pomyć, a ja swoje gareczki pomyłem i mnie denerwuje tym, że po prostu nie może mi dać spokoju i chce mnie zdenerwować, albo co gorsze, żeby mi coś zabrała mama, albo żebym się zdenerwowała na mnie mama. Więc sorka, że miałem się zadrzeć, za to was, widzowie, przepraszam. Bardzo, bardzo was przepraszam. I pewnie brzmi jak każdy typowy youtuber, że zrobi jakąś gafę na odcinku i zacznie przepraszać, ale ten serio was sorka, widzowie, bo no żyję w jednym pod dachem z moją siostrą pod jednym dachem i ciężko nam jest ze sobą wytrzymać. No, dosłownie ciężko wytrzymać jest nam. O Boże, ten typ co on tutaj robi? No i właśnie o tym mówię, że albo musicie najlepiej być życzliwym, bo ten typ na przykład później będzie mógł być takim bogatym typkiem w tej grze, że będzie miał bardzo dużo rzeczy. I jeżeli ty mu raz pomogłeś, to on może tobie pomóc kiedy indziej, na przykład jak twoja baza będzie już na przykład spalona i ktoś, i potwory będą się o nie wiedzieli i będą robiły na te szturmy i ty nie odeprzesz jednego szturmu i po prostu zaczniesz uciekać i się schowasz u na przykład tego typa w bazie, bo on sobie zapamięta to, że ty mu kiedyś pomogłeś, jak jego baza na przykład była tak zniszczona. I polecam właśnie tak pomagać i w tej grze jest jedno spoko, że jak umrzecie, to możecie wrócić tutaj i patrzcie, to się tak robi. Wpisujecie, robicie spawn pointy, wpisujecie D, O, M, na przykład dom, na przykład, albo jedzenie, D, O, M. Klikacie to, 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 tyk, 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 na przykład. Klikacie wyślij, kolor na przykład niebieski, bo lubię, ok, respawn kern, no i respawnuj koordynaty i zostają ci to jako koordynaty, odchodzicie od bazy po jedzenie i potem wracacie do tych koordynatów, na którym była wasza baza, czy twoja, czy twojej baza. I ciekawi zawsze, czy te widlaki nigdy się, szkoda, że nie da się ich kierować, bo bym chętnie na serio po nimi pokierował, ale najpierw to musimy jakieś jedzonko znaleźć. I polecam wam robić zapasy, takie duże zapasy, które wystarczą wam na określoną ilość czasu, bo dzięki temu możecie łatwiej, nie musicie ciągle wychodzić z bazy i po zapasiki. I to jest naprawdę polecam, bo często ja tak robię i potrafię przeżyć w tej grze długie godziny gry. I widać, że już się powoli materiał zbiera. Po prostu musiałem znaleźć temat do nawijki i po prostu zacząć gadać, bo powoli mi się w grze nudziło i po prostu miałem skończyć, ale widać, że po prostu nie miałem o czym do was gadać, ale teraz znalazłem temacik, co i jestem przygotowany na długą grę. O i widać, takie są różne zastawki. Po prostu jak widzicie jakieś jedzenie, które da się podnieść do plecaka, to jest to albo jedzenie, albo lekarstwa. I polecam wam dużą ilość tego brać, bo to naprawdę życie wam może uratować i nabrać tego jedzenia trzeba na bardzo dużo i codziennie przychodzić do tam, gdzie znaleźliście to jedzenie, gdzie znalazłaś lub znalazłeś to jedzenie I jeżeli, no i tutaj, jeżeli, no widać, że typy chodzą i zrobiłeś zapasy i idziesz. No, albo jeszcze jesteś głodny, to sobie jesz na przykład tego, czego masz najmniej, czyli R, R i masz już prawie 100, więc jeszcze jesz jeden kawałek pizzy i zbierasz i idziesz szukać jedzenia dalej, bo na przykład nie masz całego plecaka wypełnionego, no bo naprawdę zjadłeś coś, bo byłeś głodny w grze. Ja nie chcę, żeby ktoś inny miał, na przykład lubię pomagać w tej grze, ale nie lubię, gdy ktoś bierze całe jedzenie dla siebie. Bo często, gęsto całe stada ludzi przychodzi i biorą mi jedzenie i całe. I dzięki temu, jeżeli biorę ogromne zapasy jedzenia do swojej bazy, to mogę jakoś przeżyć i nie umrzeć z głodu na przykład. I zazwyczaj apteczek jest 2 razy więcej od jedzenia, a apteczki nie są aż takie OP, dopóki jak nie zrobisz bazy, to są OP, ale jak nie zrobisz tej bazy, jak zrobisz tą bazę, to nie są one aż tak bardzo OP, bo no jesteś dosłownie najedzony, bo nic ci oni nie mogą zrobić, te potwory w bazie. Więc to dlaczego oni całe dolne piętro postanowili? Typy, róbcie dach! Później kolejne piętra. Ja się chyba, widzowie, wylogowuję. Po co nam baza, jak to zaraz nam potwory wskoczą? Dlaczego oni nie użyli tej telewizorowej ściany? Aha. Zrobili schodki. Zamiast po drabinie buce wchodzić. Przecież drabinka jest lepsza, bezpieczniejsza, potwory po niej nie chodzą i jest bezpiecznie.
Trzeba dach robić. Typy są naprawdę nieogarnięte w tej grze, bo jeżeli dachu nie zrobisz w tej grze, jeżeli ścian w tej grze nie zrobisz, to też masz przewalone. Ale da się jakoś zastawić, gdzie zmniejszyć bazę, ale jak dachu nie zrobisz, to tego nie masz jak zastawić po prostu często, bo dach jest najbardziej obszerny często i no jak i go nie zastawisz, to no potwór na bank ci wejdzie, bo wskoczy, bo są często gęsto takie siłacza potwory w tej grze, często gęsto się respią i dzięki nim i one ci potrafią skoczyć przez dach, tak? Dosłownie wskakują ci przez dach i ty nawet nie wiesz, kiedy one ci wskoczą i cała baza jest spalona, bo on się zakamuflował w jednej części tej bazy i w nocy będzie się próbował zabić. I cała baza idzie do spalenia, bo marnujesz sobie czas. I oni takie wieże obserwacyjne. Po co oni te wieże obserwacyjne robią? Przecież one i tak się im nie przydadzą nigdy więcej. Tutaj łóżka to rozumiem, te piętrowe, żeby tutaj kładź się kibać. Dobra, ale ja tu... I... Co tutaj robi tutaj? Nie rozumiem typków, na których czasami jakby oni nie wiedzieli, że dach jest wersją przetrwania.
Z kim gadasz?
Nagrywam. No, przepraszam widzowie, że musieliście to słyszeć, bo no, nagrywał. No, po prostu weszło mi do pokoju. No. O, i tu jest taki mały pokoik. Nikt tędy nie wejdzie, ani nie wyjdzie. A odgwizdywanie też zabiera dużo jedzenia. Dokładnie energii. Ale na serio, jeżeli jakiś typ gwiżdże, bo po prostu na przykład nie ma bazy, to polecam mu odgwizdnąć, bo on może zostać z wami i po prostu wam pomóc w ogromnej w budowie raczej.
Bo wiecie, gdy jakiś typo pomaga wam w budowcie, na przykład właśnie takiej wieży jak ja mam, to robicie to szybciej. A im szybciej to zrobicie, na przykład gdy ja mam tak setki osób będą mnie tak przy mnie, na przykład 100 osób będzie mieszkało w jednym miejscu, to ta baza będzie ogromna i każdy będzie sobie chodził po zasoby, rozbudowywał ją. Właśnie tak jak my tutaj. No, zrobiłeś byś to szybko tak samo? No nie, bo to jest projekt na grube setki osób i jak zrobisz go w grupie, to naprawdę się opłaca mieszkać razem, bo nie dość, że ciężej umrzeć, bo jak jeden znajdzie łom, to cała grupa jest bezpieczna. I jak jeden zacznie budować, to cała grupa będzie z tego korzystać, a nie jedna osoba, czyli jest to bardziej też wydajne. Mniej zasobów marnujesz. Bo w tej zasoby grze są naprawdę na wagę złota. W tej grze zasoby na serio są na wagę złota i
Excuse me, the store is now closed. Please exit the building. Excuse me, the store is now closed. Please exit the building. Excuse me, the store is now closed. Please exit the building.
Idź ode mnie.
Excuse me, the store is now closed. Please exit the building.
Jak wszyscy stamtąd pouciekamy, to ja zostanę sam znowu. Ale tym razem nie będę aż tak dużo osób wpuszczał. Ja. Nie.
Excuse me, the store is now closed. Please exit the building. Excuse me, the store is now closed. Please exit the building. Excuse me, the store is now closed. Please exit the building. Excuse me, the store is now closed. Please exit the building. Excuse me, the store is now closed. Please exit the building. Excuse me, the store is now closed. Please exit the building.
Excuse me, the store is now closed. Please exit the building. Excuse me, the store is now closed. Please exit the building.
Jak zwykle to ja odciągam potwory z bazy. Klasycznie.
The store is now closed. Please exit the
Bo zawsze jak jakiś typo mi wpuścił to do bazy, bo ja zawsze zaczynam budować, jak wszyscy typy się mi wyłączyły do budówki, ja im pomogłem, a oni mi powpuszczali potwory do bazy. I ja jak zwykle musiałem ich odpierać te ataki tych potworów, żeby po prostu nie umarła cała grupa. Ja zazwyczaj umierałem i oni sobie całe jedzenie przejmowali. Dlatego od tamtego czasu zawsze zacząłem robić no po prostu takie save'y. No i tak muszę się poleczyć. Mnie tam ten potwór. O Boże, te odcinki jest już przydługi. Więc ja się już z wami żegnam, widzowie. Przepraszam was, że ten odcinek był taki długi. Siemanko. I widzimy się w następnym. Tylko czekajcie, wyjdę z gry. Leave game. Siemka! Naprawdę. Przepraszam.